Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przychodzę do was z woli Bożej. Zostaliście ostrzeżeni przez Boga Ojca o pilnym charakterze tego, z czym będziecie musieli się mierzyć, czyli z oczyszczeniem ludzkości. A mimo to nadal obrażacie Boga. Nawrócenie jest dla was pilną sprawą. Nie wolno wam zwlekać z podjęciem tego wielkiego kroku, jakim jest zbawienie duszy. Ten czas musicie przeżyć z największą duchowością, miłością, pokorą, miłosierdziem, przebaczeniem, jednocześnie dystansując się od wszystkiego, co mogłoby zagrozić waszemu zbawieniu. Przyjdźcie do sakramentu spowiedzi, abyście żyli, dążąc do natychmiastowego nawrócenia i kontynuowali właściwą drogę, aby nasz Król i Pan Jezus Chrystus znajdował was starających się, aby być bardziej Jemu podobnymi. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, musicie narodzić się na nowo. Pozwólcie sobie na zmianę, na rozwój duchowy, abyście zawsze pozostali blisko Trójcy Przenajświętszej, nie tylko przez chwilę, ale przez całe życie. Praca nad nawróceniem dotyczy także waszych braci i sióstr. Powinniście być również tymi, którzy wyciągną rękę, którzy wypełniają przykazanie miłości. Nawrócenie nie jest łatwe, ponieważ wymaga ciężkiej pracy nad sobą, nad sposobem myślenia, działania i postępowania, aby Duch Święty zawsze mógł was prowadzić. Umiłowani przez Trójcę Przenajświętszą i naszą Królową i Matkę Maryję, bycie oziębłymi w stosunku do swoich braci i sióstr nie przystoi dzieciom Bożym. Dlatego mówię wam, że musicie zmienić się od wewnątrz, odrzucając to, co każdemu wydaje się naturalne i przyjmując właściwe zachowanie i postępowanie jako dzieci Boże. Bądźcie pokorni przez cały czas. Potrzebujecie pokory, aby całkowicie zmienić swoje życie i tym samym posuwać się naprzód pośród szaleństwa świata, pośród wojny, niedostatku i prześladowań, ponieważ diabeł zlecił swoim zwolennikom, aby walczyli przeciwko wam i aby pozbawić was pokoju i wiary. Im bardziej się posuwacie naprzód w wierze, im bardziej się posuwacie naprzód w wierze, tym mniej mogą odebrać wam wiary.
Umiłowani, naruszenie praw obywatela przez niektóre wpływowe siły zdarzają się często, ponieważ należą one do potężnej, globalnej elity, która zgodziła się na to, co obecnie dzieje się na świecie. Przyjdzie wam zmierzyć się z powracającymi starożytnymi chorobami, tak jak ma to miejsce już teraz. Choroby takie jak trąd, cholera i inne niebezpieczne odmiany zmuszą naukę do szukania sposobów na ich leczenie. Nadszedł poważny i przełomowy moment w historii ludzkości. Żywioły działają niemal z całą swoją furią, a ich rosnąca siła i potęga mają zmusić ludzi do opamiętania się i zaprzestania obrażania Boga. Człowiek nosi w sobie tak wiele przemocy, że odwrócił się od Boga do tego stopnia, iż grozi mu oddanie swoich czynów i zachowań diabłu. Żyjecie w czasach duchowego konfliktu, nawet jeśli nie dostrzegacie tego fizycznymi oczami. Toczy się prawdziwa wojna duchowa, a dzieci Boże nie mogą pozwolić, by poddać się diabłu i jego wpływom. Porozumienia pokojowe, chwilowe zawieszenia broni, brak pomocy i utrata żywności spowodowana odmową wsparcia dla braci i sióstr w innych krajach, to wszystko jest działaniem diabła. Tak właśnie jest, umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Diabeł jest chciwy, znajduje upodobanie w atakowaniu i zabijaniu. Ludzkie wysiłki, aby zakończyć tę przemoc, pozostają bezskuteczne. Dlatego zapraszam was, abyście piętnastego sierpnia poświęcili się naszej Królowej i Matce, w dniu, w którym została wzięta do nieba z ciałem i duszą. Ci, którzy oddadzą się jej w tym dniu, otrzymają szczególne błogosławieństwo i ochronę, ponieważ właśnie wtedy demony uciekają w strachu i przerażeniu wobec Bożej woli, jaką Bóg objawia przez naszą Królową i Matkę Maryję. Umiłowane dzieci Najświętszej Trójcy oraz naszej Królowej i Matki Maryi, nie jesteście sami. Zachowajcie te słowa głęboko w waszych sercach. Nie bójcie się, nie lękajcie się. Zostałem posłany wraz z moimi niebiańskimi zastępami aniołów, aby czuwać nad każdym z was. Przyjmijcie błogosławieństwo w imię Trójcy Przenajświętszej. Któż jak Bóg? Święty Michał Archanioł.
To, co zostało tu powiedziane, to jest rzeczywistość, która rozgrywa się tu i teraz, na naszych oczach. Święty Michał Archanioł od dawna ostrzegał, że nadchodzi czas, kiedy zło podniesie swój sztandar nad narodami, a człowiek, zaślepiony pychą i chciwością, dobrowolnie odda swoją wolność w ręce ciemności. Widzimy to dzisiaj. Globalna elita, o której mowa, nie jest wymysłem teorii spiskowych. To realne struktury władzy, które współpracują z tym, który od początku był mordercą i kłamcą, czyli diabłem. Oni nie ukrywają już swoich intencji. Ich cele są jasne: zniszczyć Boży porządek, zdeprawować serca i duszę, odebrać nadzieję, a w końcu uczynić ludzi posłusznymi narzędziami szatana. Święty Michał Archanioł ostrzega, że ludzkość igra z tym, co jest święte, lekceważy Boże prawo i oddaje cześć bestii, a bestia już przemawia przez swoich ludzi, już planuje i już działa. Widzimy, jak powracają choroby, które miały zostać wyeliminowane. Nie jest to przypadek. To jeden z elementów planu niszczenia życia i wprowadzania chaosu. Naukę, którą Bóg dał człowiekowi dla dobra, wielu uczonych wypacza i oddaje w ręce tych, którzy pragną kontroli, a nie ratunku. Święty Michał Archanioł mówił też o tym, że żywioły zostaną poruszone przez Boga, aby obudzić uśpione sumienia. Trzęsienia ziemi, potopy, pożary, wichury to nie jest zwykła zmiana klimatu, to wezwanie do opamiętania. Ale ludzie zamiast uklęknąć i prosić Boga o miłosierdzie, coraz bardziej bluźnią, coraz bardziej odrzucają Jego przykazania. Widzimy, jak przemoc rozlewa się po narodach, jak brat zabija brata, jak dzieci dorastają w atmosferze nienawiści i grzechu. Święty Michał Archanioł ostrzegał, że będziemy świadkami wojen i wieści o wojnach, głodzie i chorobach. Ale najgorsze nadejdzie wtedy, gdy człowiek uzna, że nie potrzebuje Boga, bo wtedy odda się w ręce bestii. I to dzieje się teraz. Porozumienia pokojowe są tylko chwilowe. Zawieszenia broni to gra pozorów. Prawdziwym celem jest doprowadzenie do jednego wielkiego konfliktu, w którym nie będzie zwycięzców, tylko panowanie bestii nad ocalałymi. Ten czas jest czasem próby. To czas, kiedy każdy musi wybrać, po której stronie stoi. Nie ma miejsca na obojętność. Święty Michał Archanioł wzywa do modlitwy różańcowej, do postu, do stanięcia w szeregach wojowników Boga.
Bo kto będzie letni, zostanie wypluty z ust Bożych. Nie wolno nam dać się zwieść obietnicom fałszywego pokoju. Nie wolno nam milczeć, gdy bezbożność staje się prawem, a grzech jest nazywany prawem człowieka. Nadchodzi oczyszczenie, a to oznacza, że Bóg oddzieli swoje owce od kozłów, pszenicę od konkolu. Kto dzisiaj drwi z tych ostrzeżeń, jutro może znaleźć się po stronie tych, których pieczętuje smok. Święty Michał Archanioł woła: któż jak Bóg? A odpowiedź musi paść z ust i serca każdego, kto chce przetrwać nadchodzącą ciemność. Szczególnie mocno brzmi zaproszenie do poświęcenia się Maryi. To jest podana nam lina ratunkowa w czasie, gdy wody sięgają coraz wyżej. Demony uciekają w strachu w obecności woli Bożej wobec naszej Królowej i Matki Maryi. To oznacza, że oddanie się jej niepokalanemu sercu jest aktem realnej ochrony duchowej, nie tylko symbolem. Ostatnie słowa nie bójcie się, nie lękajcie się są jak światło latarni w ciemnej nocy. Mimo potęgi wroga, mimo globalnych układów, które wydają się nie do pokonania, niebo przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Święty Michał Archanioł nie przemawia jak urzędnik, on stoi pośród nas, a jego anielskie zastępy walczą w naszej obronie w każdej chwili. Ten tekst nie jest dla obojętnych, to wezwanie do natychmiastowego działania, do spowiedzi, do zerwania z grzechem, do odnowienia serca i wiary. Ale równocześnie jest w nim ogromna nadzieja, nadzieja na zwycięstwo, które już zostało obiecane. Świat może pogrążyć się w chaosie, ale kto jest pod sztandarem Chrystusa i Maryi, ten stoi po stronie, która ostatecznie zwycięży. Amen.